Witam widzów, zrobię one versus one oczywiście, a my lecimy Ice Heights i Block Dash zrobię one versus one, ale no. Na następny odcinek może zrobię one versus one, stawię tam na Discorda, no wpisujcie tego Discorda, bo no, żebyście mnie w znajomych szybciej mieli, no, kody wam będę. Dobra, mogą być lekkie lagi, ale lecimy, my sobie poradzimy oczywiście. Dobra, wszystko się zgadza, Ice Heights. I leci, o, 616 pingu. A już widzę, że... No, już widać, że są lagi, odcinka się nie da nagrywać. Co, ale on mi późno wyskakuje w ogóle. Ale będę miał... Jak wyskoczę, dobra, wyskoczyłem. Teraz tu się utrzymać i... Hop. Dobra, nie. Dzięki kurczak za utrzymanie. Ale lagi, no! Z tymi lagami się nie da grać. 500 pingu mam, przecież to jest... Dobra, przechodzimy to jak boty, trudno. Nie! Dobra, a co tu się stało? Dobra, nie wiem. Okej. Naprawdę, jak w Stumble Guys masz za dużo pingu, to takie dziwne rzeczy się dzieją, że ja nie wiem. Albo ci nie chce podskoczyć, albo coś z takich rzeczy. Właśnie takie coś jest. Ej. Ja! Patrzcie i uczcie się od mistrza pingu. Aha, dobra, nieważne. Hej widzowie, zobaczymy, co się dzieje na klocku i na Rush Hour, jak mam tyle pingu. Więc lecimy. Dobra. Będziemy grać jak boty, to... O, złapałem kogoś. Stój. Idźcie! Szybko. O, dwóch już. Czekaj, czy to jest prawda, że jak masz dużo pingu, to cały czas przenikasz przez ściany, a oczywiście, że nieprawda. Ojeju. O, przeszłam. A, jestem mistrzem tą grę. Uuu, sui, chodźcie. O. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wow, żaden nie odpadł. Mistrzostwo. What? 17 na 16, myślałem, że ja odpadłem, no nie, to nie. Bo stałem na tym klocku i mi nie chciał podskoczyć, nawet jak kliknąłem tą spację. No.
Lecimy. Drugi klocek i zaraz będzie rush hour. Dobra, blok też. 500 pingu, naprawdę. Ej, ale mi nie pokazuje znaku tego. Krzyknika mi nie pokazuje, no nie? To jest takie dziwne. Takie dziwne. Idź. O, późno mi wal. What? Ej. Ej. What? What? Naprawdę ludzie tacy słabi jesteście. Czekaj, go muszę tu asekurować, żeby... What? Nie no, dobry jest, bo <laughs> jak wywija. Te klocki, ojeju. No się zaczyna. A wygrałem chociaż mam 1000 pingów. Nie wiem jak. Dobra, teraz zobaczymy, co się dzieje z ludźmi. Dobra, widzowie, z ludźmi jednak nie gramy. To przez przypadek. Dobra, z ludźmi jednak nie gramy. Chcę jeszcze raz z butami sobie zagrać i <clears throat> mam nadzieję, że teraz dadzą mi popalić. No, ping spada już powoli. Dobra, odwołuję to. O kurde. What? Jak ja to przeżyłam? Prawo Marcina wskazuje na to, że tego się nie da przeżyć. Nie, profesorze! Nie! Widzowie, sprawdziłem, co się dzieje z ludźmi. W ogóle mnie do rundy nie tapnie, co nie? No właśnie. Jest taki problem. Więc no, takie lagi są. Dobra, szacowany czas oczekiwania. Zobaczymy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 11, 12, 13, 14. Ej, nie, to 15. Faktycznie 15 sekund. Nie, no źle liczyłem jakoś. Dobra, lecimy. O, dwa epiki takie same. Dobra, <clears throat> są epiki w ogóle. Dobra, chyba tak. Nie pamiętam dokładnie. No, o, ja was osłaniam. Was osłaniam. O. O, rozwal to! Ile botów przeze mnie nie przeszło. Bo ja to miałem rozwalić. Aha, on mi skoczył na łeb. Dobra.
Dobra, ale epic save. Ty, ale te boty przechodzą, co jest? Jest. Jest! Pszczółka przeze mnie przejdzie, ale by. Git. Dobrze. Pszczółka sobie lata. O. O. Nie. Jest! Dobra, to ja nie lubię przechodzić, bo to zawsze długo trwa, zanim to się wczyta, co nie? Dobra. Zobaczymy, czy doszła mapa ta, co miała dojść. No, chyba nie. Chyba nie. Dobra. Lecimy ostatnią rundę. Ej, widzowie, mamy już block dasha. A. Właśnie, chciałem zobaczyć, czy taki trik działa. Ludzie, rozbicie to. Dobra. Tak sobie sam rozbiłem chyba. Szybko, szybko, szybko. Czy ten trik działa? Hop. Nie, to jeszcze bliżej się chyba podchodzi, nie wiem. Trochę boję się bliżej. What? A, aha. To są właśnie te triki zakazane. Dobra, gram z taką kamerą. Na pewno mi się nie uda wygrać. Właśnie! O tym mówię. Stój tu, gdzie? Gdzie? Tylko jeden został. Nie! <gasps> Widzowie, co to było? Próbowałem się save'em ratować, ale <clears throat> wcześniej wyskoczyłem, bo to był taki stres i... No. Dobra, lecimy. Z odwróconą kamerką mamy challenge. Odwrócą. Tak samo dzisiaj pierwszy klocek. Dobra, ten. Hop. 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 Ajajaj. Z tą kamerą się tak fajnie gra. O. Myślałem, że idealnie. Dobra. Hop. Hop. Nie. Musiałem. Zginął. Hop. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Dzięki. Jo! Uff, się uratowałem. Dobra, czekaj, jaki klocek? Dobra, ten. Tego to. Dobra, chciałem wam rozbić jeszcze. Kurde. Dobra, jest. Przeszłem. Dwa boty aż tu przyszło. Nie! Dobra, teraz temu trzeba pomóc bardzo. Będzie leżał. Dobra, jest. Gdzie ty leżysz? Tam, rozbijaj. Z botem. Nie! Myślałem, że przeniknie, ale dobra. Z botem się da dojść do takiego poziomu, że to jest nienormalne. Dobra, widzowie. Lecimy dalej. Dobra. Tam, ale nie wiedziałem, że na podwójne klocki się da dojść z botami, że te boty odpadały za każdym razem. Dobra, sorry, odwrócona kamera. O. Gdzie? Co? Tak się da? Jeszcze raz chciałem. Dobra. O, sztos. Hop. O, zielone. What? Faktycznie, bo tam się na brzuch idzie. Chyba, teraz. Teraz to ja nie wiem. Poczekaj. Dobra, hop. Jak będą kolce, to mam przewalone. Czemu to jest? Przecież to jest trudne nawet dla botów. Jakby na to nie patrzeć. Co teraz? What? Te boty są takie mądre. Dobra, odwracam kamerę. Ale aż tyle botów poprzechodziło. Nie! Jest! Trik z piątką, szybko! Dobra, jest! Zrobiony. Mamy to. Dobra, widzowie, let's go dalej. Ej. Głowy bota mnie nie chciało wybić. Dziwne. Dobra, dobra, hop. Jest, jeden. O! Trafiony, zatopiony. Dobra. Uwolniłem legendę.
What? Nie wiem, widzowie, czy wiedzieliście, ale na tych zielonych tych wystarczy użyć spacji i to cię tak w górę wybije. Więc my to robimy. Poczekajcie, gdzie to? Tylko musi to być. Chodź, chodź tu, chodź. Hop. Co jest? Jak on wygra tą grę, to powiele. Znaczy, ten. O. Dobra, o. Jest! Kosmonauta przyszedł. Dobrze, że mu rozwaliłem. Jest, dobra. Nie, pszczółka Maja odpadła. Nikt nie chciał ten. Nie gadaj, że on wygra. No, wygra już. Dobra. Chcemy tylko teraz jeszcze kto? Raz w klocka. Potem jeszcze w Rush Hour. Dobra. Dobra, widzowie. Tu trzeba teraz szybko grać. Nie, no znaczy wolno. Ja chcę, żeby jak najwięcej botów poprzechodziło. Dobra, dobra, dobra. Przeniknę? Nie, myślałem, kiedy się takie podało. Dobra, idźcie, idźcie, idźcie. Jak to? Bot! Op, op, op. Nieważne. Dobra, teraz robimy save'iki szybko. Okej, widzowie. My lecimy dalej. Mieliśmy robić te save'y, dlatego teraz jestem przygotowany. Dobra. No idźcie, czekaj. Dobra, teraz save'ik. Nie przeszkadzać mi. O, jednak nie wyszłam z roli. Teraz taki.
Jordan. Colts collection plate is never.
O, właśnie tu musicie spacji użyć i wtedy. Tu jest tak wybijala. Dobra. Dwa save'y zawaliłem. Teraz jeszcze jeden save, poczekajcie, jeszcze jeden save. Dobra, walimy teraz save, widzowie. Okej. Dobra. Nieważne jaki blok, cały czas lecimy w save'a. Dobra. Lecimy w save'a.
Dobra, widzowie, mam pomysł, jak będę w zagrożonej sytuacji, zrobimy po prostu save'a. I no, tylko tyle. My lecimy. Najlepszy spawn praktycznie, żeby tak sobie do tyłu polecieć. Dobra, i tu trzeba, musicie spacji użyć i wtedy to was wybije po prostu, co nie? Hop, tylko spacji. No. Musicie spacji użyć w odpowiednim momencie. Pewnie to wiedzieliście albo nie. Hop. W zagrożonych sytuacjach. Ale tu nie ma żadnych <laughs> zagrożonych sytuacji. Tru. Wiedziałem, że nie zrobię. Ale dobra, widzowie. Dzięki za oglądanie. I pa, pa.